Przed materiałem mamy pytanie do Was. Co udało Wam się w tym roku dostać pod choinkę? Tego samego dnia, kiedy wyszły plotki na temat nowego snajpera Ninjas in Pyjamas, do którego rozważany był też Hades, Olkowi skończył się nareszcie kontrakt z organizacją ENCE i tym samym jest wolnym graczem, który jest do wzięcia zupełnie za darmo. Zatem na tę chwilę jest idealnym wyborem dla organizacji, która małym nakładem finansowym chciałaby mieć szansę się odbudować. Oczywiście Hades na swoim Twitterze stwierdził, że to była niezwykła przyjemność być częścią tej marki, dodając do tego potem, że na ten moment jest już gotowy na nowe wyzwania w 2023 roku i potencjalne oferty można wysyłać w wiadomości prywatnej albo mailu. Zatem skład X-Finest może iść już praktycznie w zapomnienie. Ich formacja nie jest w żadnej organizacji, przez ostatni czas grali z trenerem. Shox poszedł na przerwę i tak też prawdopodobnie kończy się przygoda tego zespołu ze Snaxem i Hadesem. Olek chce szukać nowych wyzwań i się nie dziwię. X-Finest też niespecjalnie chciało szukać tego piątego gracza. O to, czy dalej będą trzymać się razem, zależy w dużej mierze od tego, czy do Olka lub kogoś innego z zespołu nie wpłynie bardziej atrakcyjna oferta. Szkoda, bo w pewnym momencie wyglądało to nieźle. Tak jeszcze a propos Hadesa, to do niego dobija się już polskie Nine, które aktualnie poszukuje snajpera. Z pewnością jego dołączenie do formacji z naszego kraju byłoby dla niego krokiem w tył, ale z drugiej strony Nine ma potencjał, który mógłby zostać w pełni wykorzystany. Jeśli chodzi o plotki dotyczące Ninjas in Pyjamas, to w tej chwili najbardziej realnym wyborem jest Hetrick i to najprawdopodobniej na niego zdecyduje się organizacja. W momencie, kiedy my tworzymy ten odcinek, nic nie jest jeszcze w pełni przesądzone. Czy według Was dołączenie Hadesa do Nine miałoby sens? Dajcie znać w komentarzach. No to teraz dalszy ciąg plotek i zmian, jakie mają w tej chwili miejsce na scenie CS:GO. Brazylijskie Imperial szykuje się z kolejną roszadą. Tym razem na wylocie jest Fer. Oznacza to, że z tego Last Dance'u nic nie zostało i jednak potrzebna jest młoda krew. Potencjalny skład na 2023 rok macie w zasadzie na ekranie. Guardian pomimo dużej poprawy ze zdrowiem nie pozostanie wraz z drużyną Sampi, która postanowiła się z nim rozstać. W ramach przypomnienia, we wrześniu Słowak poszedł na przerwę zdrowotną, z której ostatnio powrócił. Dla organizacji Sampi był to już jednak zamknięty rozdział. To teraz mamy dla Was nieco tajemniczy, bez kompletnie żadnego kontekstu blog post ze strony Valve. Co najlepsze, w tej chwili przynajmniej ja na ich stronie tego nie widzę, co by oznaczało, że firma go usunęła. Epic Plays udało się wychwycić treść tego posta. W dużej mierze chodziło tam o to, żeby profesjonalni gracze nie obstawiali spotkań, a drużyny nie mogą być powiązane z drużynami bukmacherskimi. Jak możemy przeczytać? Jako profesjonalny gracz, menedżer drużyny lub pracownik produkcji wydarzenia, często masz osobiste relacje i zakulisowe informacje na temat innych drużyn i graczy. Z tego też powodu zawsze będziemy zakładać, że masz dostęp do prywatnych, związanych z CS:GO informacji wewnętrznych, które mogą dać ci nieuczciwą przewagę podczas stawiania zakładu na dowolną grę lub mecz CS:GO. Aby uniknąć zniszczenia własnej marki, Valve zaleca, żeby nie obstawiać żadnego spotkania. Dotyczy to w dużej mierze ludzi powiązanych z organizacjami, jak i samych prograczy.
Jak możemy dowiedzieć się ze statystyk Twitcha, Valorant z ogromną przewagą był najchętniej oglądanym FPS-em na ich platformie. Drugie miejsce zajmuje CS:GO, jednakże przepaść pomiędzy tymi dwoma tytułami w tej kwestii jest olbrzymia. Witryna Epic Play zrobiła listę 10 zawodników, których warto mieć na uwadze w 2023 roku. Wśród tych graczy pojawiły się takie niki jak Regali, Kakanito czy też Sensei. Zdecydowanie są to zawodnicy, których warto obserwować. Zakończył się turniej charytatywny Born to be Brave. Najlepsza okazała się formacja You Shall Not Pass z Dychą. W finale pokonali drużynę, która składała się z samych prowadzących. A propos tego trzeba przyznać, że Dycha ma całkiem pokaźną kolekcję koszulek w jego pokoju. A tak właśnie jeszcze jeśli chodzi o koszulki, to ostatnio organizacja Permita pochwaliła się ich nowym projektem. Dajcie znać, co sądzicie. Ronik, wcześniej trener Team Atlantic, na tę chwilę zostaje coachem formacji Astralis Talent. Polski zespół Aves żegna się z trzema zawodnikami: Buongiorno, Nextime i CJ-em. Z tego, co możemy przeczytać na gry online, wynika, że Microsoft mocno chce postawić na swoim, a dowodem tego jest jeden z ich najnowszych raportów. W ramach przypomnienia, wcześniej wspomniana firma chce przejąć Activision Blizzard i są tego coraz bliżej. Sony przeciwstawiło się tej transakcji, która według nich zaszkodzi konkurencyjności branży gamingowej. Microsoft przez to chce ich postawić w jak najgorszym świetle. Jak napisali, Sony zawarło umowę z wydawcami zewnętrznymi, które wymagają wykluczenia Xboxa z zestawu platform, na których wydawcy mogą dystrybuować swoje gry. Innymi słowy, zmuszali wydawców, żeby rezygnowali z wydawania ich gier na Xboxie. Niestety konflikt na linii Xboxa kontra PlayStation zaostrza się, a na tym najbardziej tracą gracze.
Kosa, kosa. I kosa.
Tak, jeszcze.
Connector, connector.
Nie widać paka.
Palace maybe. Nice.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę zagrania dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Tym razem krótszy film, bo są święta i nie ma co was dłużej tutaj trzymać. Wesołych świąt i dziękujemy, że jesteście z nami.